No siemaneczko, witam Cię już w dziewięćdziesiątym dziewiątym odcinku podcastu Trenera Personalnego, gdzie rozmawiamy sobie jak zawsze na tematy związane z poprawą naszej sylwetki. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o tym, dlaczego osoby, które trenują na przykład kilka lat, nie mają dalej rezultatów. I z tej racji, że głównie właśnie pracuję z takimi osobami z generalnej populacji, które na tę siłownię uczęszczają na przykład dosyć długo, to po jakimś czasie przychodzą do mnie właśnie z takim problemem, że Karol, no słuchaj, trenuję już x czasu, no i dalej po mnie jakby tego nie widać, sam nie widzę jakiejś dużej różnicy, a na przykład rok już jestem na tej siłowni, no powiedz mi, co robię źle. I właśnie będę chciał Wam powiedzieć, jakie najczęściej rzeczy widzę w swojej pracy jako trener personalny, które właśnie no, widzę u tych osób. I pierwsza rzecz, przede wszystkim trzeba sobie zdefiniować, i to też jest po części moja praca, żeby ewentualnie kogoś naprowadzić na dobre tory, mianowicie czym jest ta zmiana, czym jest dla Ciebie ten rezultat. I w ankiecie wstępnej u mnie jest takie pytanie, jaką sylwetkę chciałbyś osiągnąć i tutaj możesz podać imię i nazwisko tej osoby. I bardzo często, najczęściej młode osoby wpisują tam imiona i nazwiska popularnych fitnessowych celebrytów, nazwijmy to, influencerów, którzy tą sylwetkę osiągnęli w sposób nienaturalny. A ta osoba, która do mnie przychodzi, chce tą sylwetkę osiągnąć naturalnie. No i tu pojawia się problem, no bo się tego nie da zrobić. I oczywiście ty swoją sylwetkę jak najbardziej możesz zmienić, ale raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ona nie będzie wyglądała tak, w taki sposób, w jaki wygląda ta sylwetka tych influencerów, dlatego że przede wszystkim ci inf- fit influencerzy są popularni dlatego, że mają po prostu po pierwsze tak ponadprzeciętną genetykę, że ona się bardzo mocno wyróżnia spośród i tak już ładnych sylwetek. Czyli mówi się na to inaczej taki tak zwany freak genetyczny i do tego jak jeszcze podrasujesz to na przykład środkami dopingującymi, to to wygląda jeszcze razy dziesięć seksownie. A jeśli coś wygląda tak właśnie razy dziesięć seksownie, to bardzo mocno zwraca na nas uwagę w sieci. Tym samym również takie osoby się wybijają i są popularne. No chociażby na, na TikToku. Oczywiście jakby nie chcę tutaj nikomu zarzucać to, że jest na bombie, bo tak jak powiedziałem wcześniej, wcześniej ten pierwszy element, czyli bycie tym freakiem genetycznym, no również robi robotę. No i jak zgłosi się do mnie osoba, która po prostu długo trenuje i nie ma tych dużych rezultatów, no to jeśli robiąc nawet naprawdę duże błędy na siłowni, robiąc złe technicznie ćwiczenia, jedząc do dupy, ty nie, rozbudow- nie, nie rozbudowałeś jakoś mega ładnie tej sylwetki, po części też to może mówić, że nie ma się predyspozycji do ponadprzeciętnej sylwetki. Mówię ponadprzeciętnej, nie mówię o jakiejś dobrej, która będzie się nam podobać, tylko właśnie do tej ponadprzeciętnej, którą bardzo często się inspirujemy właśnie oglądając social media. Więc przede wszystkim moim zadaniem jest sprowadzić troszeczkę taką osobę na ziemię i powiedzieć jej, słuchaj, no podałeś, że chcesz wyglądać tak jak ta osoba X, no wiem, że ta osoba nie jest naturalna, Też ma do tego mega predyspozycje, czy to właśnie genetyczne, jak i po części też środowiskowe, no bo żeby jednak naprawdę ponadprzeciętnie wyglądać, to trzeba jednak troszeczkę życia poświęcić na te treningi, a nie każdy sobie może na to pozwolić. Więc przede wszystkim trzeba odpowiednio zdefiniować te nasze rezultaty. No i po części to też jest moje zadanie. Czyli tak jak powiedziałem wcześniej, sprowadzam na ziemię, jeśli ktoś ma wybujałe cele. A to nie do końca może być jakby sprzyjające naszej motywacji, jeśli my chcemy wyglądać jak topowa gwiazda fitnessu, a po roku mamy zmianę, mamy, wyglądamy lepiej, ale dalej nie wyglądamy tak pięknie jak ten nasz influencer. Ale przechodząc już do takich dwóch rzeczy, nazwijmy to już, które ty możesz zrobić, mieć na nie wpływ, no to pierwsza rzecz to jest właśnie to, że ty chcesz jakąś zmianę dokonać. Najczęściej jest to redukcja tkanki tłuszczowej. Z takim celem najwięcej ludzi przychodzi na siłownię. Na drugim miejscu raczej jest to rozbudowa masy mięśniowej, aczkolwiek to też będzie zależało od twojego wieku, bo tutaj te wartości, jak i cele będą się różnić między grupami. Mianowicie młode osoby, wiadomo, duża łapa, duży cycek, duża dupa, to jest najfajniejsza rzecz, jaką można mieć w tym wieku. Raczej osoby po trzydziestce, gdzie już tam zaczyna coś boleć, czy tam po czterdziestce, ich jakby wartością, którą chcą otrzymać przez siłownię, jest po prostu mniejszy ból, bycie sprawnym i wyglądanie troszeczkę lepiej niż wyglądają obecnie. No ale jakże i przy tej zmianie, i przy tej zmianie no musicie kontrolować w jakikolwiek sposób swoje jedzenie, bo samo chodzenie na siłownię jak najbardziej da ci rezultat i najczęściej jest to lepsze samopoczucie, lepszy sen, więcej energii w ciągu dnia. Natomiast jeśli chcemy tutaj jeszcze rzucić ten aspekt wizualny, czyli mniej tkanki tłuszczowej lub więcej masy mięśniowej, to tutaj ten aspekt związany z żywieniem, no trzeba bardziej go podkręcić. Oczywiście, jeśli również chcesz zadbać o swoje zdrowie pod względem wyników badań, jak i właśnie jeszcze lepszego samopoczucia, no to tutaj forma kontrolowania jedzenia no, tym bardziej będzie kluczowa. Kiedyś był taki mem, może go wam tutaj wkleję, że co ludzie myślą, że jest trudne i pokazują, że trening jest trudny, a dieta jest najłatwiejsza. I tak naprawdę jest, można powiedzieć, na odwrót, że robienie treningów jest łatwiejsze, niżeli trzymanie odpowiedniej jakości żywienia. No i teraz jakby co możesz dokładnie zrobić, żeby to jedzenie kontrolować? Ja najczęściej proponuję, ja osobiście bazuję na liczeniu kalorii. Czy to się sprawdzi u każdego? No raczej nie, bo my musimy, jako, ja jako trener personalny, musimy dopasować narzędzia do osoby. No jeśli ktoś jest, no po prostu powiem wprost, upartym osłem i nie lubi liczenia kalorii, nie będę mu tego proponował. Wtedy przechodzimy albo na jakiś stricte jadłospis, chociaż ja tego nie robię, to bardziej tutaj wtedy idę w stronę zasad. Jakich zasad? Się zapytasz pewnie. Na przykład pierwszą zasadą, którą musi trzymać osoba, jest to, że musi być zawsze warzywo i owoce w każdym posiłku. To jest pierwsza zasada. Druga jest taka, że musisz zjeść tylko cztery posiłki w ciągu dnia. Albo trzy, no wszystko trzeba dopasować do osoby. Kolejna rzecz, Nie podjadasz nic między posiłkami. Kolejna, nie pijesz pitnych kalorii, nie? Czyli wszystkie napoje słodkie, jak piłeś do tej pory, zamieniasz na zero. Jak nie piłeś alkohol, najlepiej jest się go pozbyć. No chociaż tutaj też może wejść aspekt uzależnienia, no i tutaj nie jestem osobą kompetentną, wtedy trzeba udać się do specjalisty, który zajmuje się uzależnieniami, więc jak widzicie, troszeczkę ten temat się zaczyna komplikować. Ale tak troszeczkę uogólniając, jakakolwiek forma kontrolowania jedzenia no musi być. Czyli jeśli chcesz schudnąć, to już wiesz, bo mnie pewnie długo słuchasz, musi być deficyt kaloryczny. Żeby on był, najlepiej jest liczyć kalorie, no bo wtedy masz tak na tacy podane, ile zjadłeś i wiesz, czy, to jest, czy jest ten deficyt. Druga opcja, gorsza, ale jak najbardziej może mieć przełożenie na rezultaty, jest wprowadzenie sobie zasad. I najczęściej u kogo te zasady się sprawdzą? Ja bym powiedział bardziej u osób, które naprawdę zaniedbały siebie pod względem, nazwijmy to żywieniowym i takim wizualnym, i jakakolwiek zmiana wprowadzi już u nich rezultat. Bardzo często osoby, które są otyłe lub skrajnie otyłe, mają tak zbudowane nawyki żywieniowe, że na przykład potrafią wypić jedną butelkę coli z cukrem w ciągu dnia. I na przykład ta jedna rzecz mogła doprowadzić do tak nadmiernej masy ciała. Jeśli powiesz takiej osobie, słuchaj, pierwsza prosta zmiana, <laughs> zamień ten, tą kolę z cukrem na kolę zero. I nagle jest drastyczne ucięcie kalorii, bo taka jedna butelka, nie wiem ile ona może mieć, aż sprawdzę. Coca-Cola. Weźmy sobie jako jedno opakowanie półtora litrowe oczywiście, nie takie mniejsze. Będzie miało sześćset siedem, sześćset trzydzieści kalorii, nie? Samego pitnego e, jakby produktu. I powiedzenie takiej sobie, nie pij tego, wypij zero, czyli drastycznie mamy ucięcie sześćset trzydzieści kalorii i to może spowodować, że osoba właśnie nieświadomie wejdzie w deficyt. Wiesz, bo jeśli ty nie liczysz kalorii, to nie znaczy, że kalorie się nie liczą. Ale powiedzenie fajne, w ogóle bardzo trafne. No i nagle może być wow, może być efekt, że nagle kilogramy zaczynają spadać. No bo wprowadziłeś tak banalną, tak prostą zmianę. Kolejna zmiana dla takiej osoby, która gdzieś tam no, skręciła żywieniowo w, w troszeczkę złą stronę, jest dobra, dobra, to w takim razie mamy rezultat, bo nie pijesz już słodzonych yy, napojów, czy tam po prostu nie pijesz kalorii, to teraz nic nie podjadaj między posiłkami, czyli ustal sobie, że jesz cztery razy w ciągu dnia, ale pomiędzy nic tam nie wpierdzielaj, chipsów i tak dalej. I może być tak, że kolejne nagle sześćset trzydzieści kalorii zostaje ucięte. Czyli jakby widzicie, to nie produkt powoduje, że ty tyjesz, tylko ta nadwyżka kaloryczna, którą to produkty dostarczają. I może być tak, że nagle ze stu trzydziestu kilogramów zrobiło się dziewięćdziesiąt prostymi dwoma zmianami. Czyli nie pijesz płynnych kalorii i nie podjadasz nic między posiłkami, nie? I nagle jest zajebisty efekt. Co prawda może ta sylwetka dalej być, nazwijmy to, podlana na tych dziewięćdziesięciu kilogramach, no ale kurwa, to jest dalej różnica między sto trzydzieści <laughs> a dziewięćdziesiąt. Więc no teraz oczywiście nie mamy kontekstu, nie znam Ciebie, nie wiem jak jest u Ciebie, nie wiem ile ważysz, nie wiem jakie masz nawyki żywieniowe, więc nie wiem jakie zmiany mogą wprowadzić u Ciebie dane rezultaty. Ale w każdym razie chcę to podsumować, że jakakolwiek interwencja z Twojej strony w kontekście żywienia, dobrze by było, żeby była. Ja osobiście proponuję liczenie kalorii. Jeśli nie wiesz jak się za to zabrać, w opisie tego podcastu czy filmiku na YouTubie, nie wiem gdzie mnie słuchasz, jest link do odebrania darmowego kursu Pozbądź się Brzucha bez wyrzeczeń. Ja tam mówię właśnie, jak obliczyć swoje zapotrzebowanie, wejść w ten deficyt i jak używać tej aplikacji darmowej, jakie najczęściej błędy są popełniane, bo jeśli nie wiesz, chciałbyś zacząć to robić, no to to jest zajebisty start właśnie w tym kierunku. Oczywiście kurs jest darmowy, nie ma tutaj żadnych magicznych, nie wiem, chwytów. No siemaneczko, mała przerwa w podcaście. Jeśli podoba Ci się mój podcast i lubisz go słuchać, to nie zapomnij, czy to na YouTubie dać lajka w górę. Jeśli słuchasz mnie na Spotify'u, no to ocenić mój podcast jako pięć gwiazdek, bo po prostu takie czynności powodują, że ten podcast idzie w górę. Ja już nie przerywam, więc wracamy do odcinka. I druga rzecz, w kontekście może bardziej bym powiedział rozwoju masy mięśniowej, jak i wzmocnienia siły, no to jest to, że za lekko trenujesz. I tutaj jest takie powiedzenie, na pewno je znasz, że lepsza jest jakość, a nie ilość i tutaj zdecydowanie się podpisuję w kontekście treningów siłowych. Z racji tego, że mam doświadczenie pracy z ludźmi, którzy właśnie trenowali, nie mają rezultatów, chodzą na siłownię, nie wiedzą, co mają tam robić i decydują się na trenera personalnego, to zawsze słyszę to magiczne zdanie, stwierdzenie: Karol, kurde, jak ja sam chodziłem lub sama chodziłam, to ja tak nie trenowałam, bo ja tam sobie tylko podniosłam, machnęłam kilka razy i to było tyle. A z tobą jak robię, to ja rzeczywiście czuję, co robię. No i tutaj chodzi o to, że my musimy po prostu dać z siebie wszystko na treningu. Znaczy wszystko. Dużo. Ja bardzo często tak mówię, no słuchaj, my robimy trening siłowy, a nie rehabilitację. <laughs> Dlaczego tak mówię? No bo na rehabilitację oczywiście wkładamy pewien wysiłek, ale on nie jest na tyle ciężki, żeby powiedzieć, że dałem z siebie osiem na dziesięć, dziewięć na dziesięć czy dziesięć na dziesięć swoich możliwości. A w treningu siłowym, właśnie na siłowni, no powinniśmy dawać troszeczkę więcej niż na takiej rehabilitacji. I tą rzeczą, która właśnie bardziej nakierowuje nas w tym kontekście budowy masy mięśniowej, no to musi być ten trening po prostu konkretny. No i tutaj jest moja rola, że ja tej osobie pokazuję w praktyce, no słuchaj, no ty chciałeś teraz skończyć tą serię, idziemy dalej, no bo ja widzę po tobie, że to w ogóle na tobie wrażenia nie robi. I tutaj można taką jedną rzecz wrzucić. Takie zmęczenie psychiczne w trakcie wysiłku, jak i rzeczywiście te fizyczne. I o co mi chodzi? Tutaj posłużę się jednym ćwiczeniem, tak zwanym wyprostem nóg na maszynie, które jest bardzo zabójcze dla moich podopiecznych, ee, w sumie dla każdego. I tam jak zaczynasz robić, to po pewnym momencie zaczyna cię palić noga. I bardzo często osoby interpretują to palenie w mięśniu jako już dobra, już nie mogę. I kończą. I tu się pojawia ten aspekt zmęczenia psychicznego, że to tak naprawdę ty byś dał radę jeszcze robić, ale ty sam sobie w głowie powiedziałeś, że to już jest koniec, że to już jest ciężkie. A wchodząc w ten aspekt rzeczywiście fizycznego zmęczenia, to ty musisz napierdalać, napierdzielać chciałem powiedzieć, <laughs> nie wiem czemu od razu wskoczyło mi tam to słowo, do momentu, kiedy ty rzeczywiście fizycznie nie możesz tego zrobić. I tutaj jest takie fajne zinterpretowanie sobie, może bardziej wyobrażenie, o to słowo mi bardziej pasuje. Wyobraź sobie, że ktoś stoi obok ciebie, ty robisz to ćwiczenie, przykłada ci pistolet do głowy i mówi, masz robić do odciny, bo inaczej I że się to skończy. No i ty robisz, robisz, zaczyna cię palić ten mięsień. No i ty normalnie byś już skończył. No ale masz tego ziomka, który ci celuje w głowę i ty musisz dalej robić. I finalnie lecisz, lecisz do odciny i robisz do takiego momentu, że rzeczywiście fizycznie już nogi nie wyprostujesz. Głowa to już dawno została w, w tyle, a ty fizycznie chciałbyś, ale nie możesz. I to właśnie to jest ten ciężki trening. Czyli nie to, że głowa ci podpowiada w danym momencie, że to jest koniec, tylko już ciało ci mówi. I po części ja takim pistoletem na treningu jestem, czyli osoba robi, chciałaby skończyć, ale ja stoję obok i mówię mm-mm. I takiej umiejętności musisz ty się też nauczyć, yy, jeśli trenujesz sam. Czyli ty musisz potrafić siebie sam zmusić do tego, żeby to ciało zaczęło odmawiać ci posłuszeństwa w trakcie wykonywania ćwiczenia. Czyli jest to tak zwany upadek mięśniowy, a nie głowa. Głowa, ona zawsze ci będzie mówiła wcześniej, że weź już skończ, bo to już jest ciężkie. Nie, jeśli głowa ci zaczyna mówić, że to jest ciężkie, to dopiero się zaczyna robić ta efektywna praca. I te dwie rzeczy są takim głównym czynnikiem, który bardzo często prowadzi do tego, że tych rezultatów osoby nie mają. Czyli nie ma jakiejkolwiek formy kontroli swojego żywienia i treningi są za lekkie w kontekście tego, że jest ta praca po prostu lekka, z daleka od tej swojej granicy, która tak naprawdę jest dalej niż myślisz. I bardzo często osoby potrzebują takiej osoby, która pokaże im, ty słuchaj, no ale dobra, ty się tutaj bawisz, no ale ta granica jest dalej, chodźmy tam. Tam jest, no wiadomo, niekomfortowo, no ale no musisz tam iść. I właśnie takimi rzeczami no ja się zajmuję w swojej pracy, więc jeśli wiesz, że potrzebujesz takiej osoby, może na miesiąc, może na dłużej, żeby po prostu sprawdzić, czy dobrze robisz poszczególne rzeczy, no to możesz aplikować do mnie do współpracy. Link znajdziesz w opisie tego podcastu. Również ci przypomnę, że na dole znajdziesz darmowe kursy właśnie Pozbądź się brzucha bez wyrzeczeń, jak jeszcze taki kurs odnośnie układania planów, jak chciałbyś coś tam sam sobie pokombinować, to taka pomoc z mojej strony również tam jest. A ja Ci dziękuję bardzo za odsłuchanie tego odcinka podcastu. Jak zawsze do usłyszenia w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej. Do usłyszenia, trzymaj się. Cześć.